Cześć! Dzisiaj bierzemy pod lupę mózg nastolatka. To naprawdę niesamowity okres w życiu człowieka. Czas wielkich możliwości, ale też, no właśnie, sporej wrażliwości. Zastanowimy się, dlaczego te lata są tak absolutnie kluczowe i jak decyzje, które wtedy zapadają, rzutują na całą przyszłość.
No dobrze, to wejdźmy w ten temat od trochę nietypowej strony. Warto się zastanowić, co tak naprawdę mózg robi w nocy, no bo wydaje się, że po prostu idzie spać, prawda? A to kompletnie nie tak. On tam pracuje na pełnych obrotach. To jest jak taka nocna zmiana na wielkiej budowie, która porządkuje wspomnienia, regeneruje siły i przygotowuje wszystko na nowy dzień. A w wieku nastoletnim? Wtedy ta praca jest absolutnie, ale to absolutnie kluczowa.
I właśnie to porównanie do budowy prowadzi nas do takiej głównej myśli, która będzie nam towarzyszyć. Pomyślmy o mózgu nastolatka jak o domu w trakcie generalnego remontu. No wiecie, wszędzie pył, kable wystają ze ścian, ekipa właśnie wymienia całą instalację. Chyba nikt przy zdrowych zmysłach nie wjeżdżałby tam wtedy z ciężkim sprzętem, żeby urządzić imprezę, co nie?
Okej, to zacznijmy od początku. Pierwsza rzecz, spójrzmy na mózg właśnie jak na taki aktywny plac budowy. Miejsce, gdzie dzieją się naprawdę, ale to naprawdę fundamentalne zmiany.
A teraz, uwaga, kluczowa liczba, którą naprawdę warto zapamiętać. 25. Mniej więcej w tym wieku kończy się ta cała wielka przebudowa mózgu. Tak, zgadza się, do 25 lat. Mózg cały czas się rozwija, dojrzewa, kształtuje. To o wiele, wiele dłużej niż większość z nas myśli.
Więc zbierzmy to sobie w trzy najważniejsze fakty. Pierwsza sprawa. Mózg jest w budowie aż do około 25 roku życia. Kropka. Druga. Różne używki, no wiecie, alkohol i inne substancje, to tacy sabotażyści na tym placu budowy. Wchodzą i po prostu psują całą robotę. I trzecia, super ważna rzecz. Im wcześniej ten ciężki sprzęt wjedzie na teren budowy, tym ryzyko, że coś pójdzie nie tak na stałe i że pojawi się uzależnienie, jest o wiele większe. A teraz spójrzmy, które części tego domu są w remoncie, bo to jest mega ciekawe. Mamy tu pamięć, emocje, rozsądek, no i system nagrody. To ten mechanizm, który odpowiada za motywację i odczuwanie przyjemności. W wieku nastoletnim mózg jakby na nowo kalibruje te wszystkie systemy. I właśnie dlatego emocje potrafią być taką huśtawką, a chłodna ocena sytuacji, no cóż, bywa czasem wyzwaniem.
Dobra, to teraz przejdźmy do konkretów. Zobaczmy, jak dokładnie ten ciężki sprzęt, czyli używki, przeszkadza tej ekipie remontowej, która tak ciężko pracuje w naszym mózgu.
Więc o co tak naprawdę chodzi z tą ingerencją? Bo to nie jest jakieś puste słowo. Mówimy o bardzo, ale to bardzo konkretnych problemach. Kłopoty z pamięcią, z koncentracją na lekcji, no i oczywiście zaburzenia snu. A już ustaliliśmy, że sen to dla tego mózgu w budowie absolutna podstawa. No dobra, a co się dzieje tak, na gorąco, dzień po? Zobaczmy, jak wygląda taki raport o szkodach po tym, jak ten nasz ciężki sprzęt narobił trochę bałaganu na placu budowy.
Zacznijmy od podstaw, czyli od ciała. Chyba każdy zna ten stan. Ból głowy, totalne zmęczenie, takie ogólne poczucie rozbicia. To są po prostu sygnały alarmowe. Ciało krzyczy: hej, coś poszło nie tak, ktoś brutalnie przerwał nocną regenerację.
A co się dzieje z głową? No cóż, próba skupienia się na lekcji dzień po takiej nocy to jak składanie domku z kart podczas huraganu. Po prostu się nie da. Informacje wpadają jednym uchem, a wypadają drugim. Nic się nie przyswaja. I to jest właśnie bezpośredni efekt tego chaosu, który zapanował w mózgu.
No i na koniec kwestia relacji. Chyba każdy kojarzy to uczucie takiego trochę wstydu albo zażenowania po imprezie przez coś, co się powiedziało albo zrobiło. No cóż, to jest właśnie efekt uboczny wyłączenia tego centrum dowodzenia w mózgu, które odpowiada za zdrowy rozsądek.
Dobra, to teraz spójrzmy trochę dalej w przyszłość. Na podstawie tego wszystkiego, co już wiemy, możemy nakreślić takie dwa zupełnie różne scenariusze, dwie różne drogi na najbliższy rok.
I to porównanie pokazuje czarno na białym, jak te dwie drogi potrafią się rozejść. Z jednej strony mamy kłopoty w szkole, wieczne zmęczenie, huśtawki nastrojów, jakieś spięcia w relacjach, a z drugiej lepsza koncentracja, rozwijanie swoich pasji, więcej energii, lepszy sen i znajomości zbudowane na czymś fajnym, wspólnym. Różnica po jednym tylko roku jest po prostu gigantyczna. To jest dowód na to, jak te z pozoru małe, codzienne wybory budują dwie kompletnie inne historie.
Okej, to przejdźmy do ostatniej i chyba najważniejszej części. Porozmawiajmy o tym, jak podejść do sprawy pozytywnie. O traktowaniu mózgu jak, no właśnie, jak najważniejszej inwestycji w całym życiu.
To zdanie jest naprawdę warte zapamiętania. Proste, mocne i trafia idealnie w punkt. Każdy wybór to tak naprawdę inwestycja w ten niesamowity narząd. Można inwestować w jego rozwój albo, niestety, w jego powolną degradację. A tu mamy konkretne podpowiedzi, jak można wesprzeć tę naszą ekipę budowlaną w głowie. Po pierwsze sen. To jest absolutny fundament. Po drugie, ogarnięcie czasu przed ekranem, żeby dać mózgowi chwilę oddechu. Po trzecie, inwestowanie w swoje pasje i hobby. To buduje nowe, supermocne połączenia w mózgu. No i na koniec, świadome wybory. Zastanowienie się nad konsekwencjami, zanim sięgnie się po jakiekolwiek używki.
I na sam koniec zostaje nam takie jedno kluczowe pytanie, które właściwie podsumowuje to wszystko. Czy to, co robimy na co dzień, pomaga czy szkodzi naszemu mózgowi w budowie? Każdy wybór to jak kolejna cegiełka. Jedna cegiełka może wzmocnić całą konstrukcję, a inna, cóż, może wprowadzić chaos na całym placu budowy. Warto więc pomyśleć, które z naszych działań budują coś solidnego na przyszłość, a które, niestety, ten niezwykły projekt niszczą.